Mamy godzinę, yy, nie wiem, czy to będzie widać, za dwadzieścia piątą, a my jedziemy na Ryucon. Dobra, są my na banie. Za piętnaście minut mam pociąg i jadymy do Katowic, a z Katowic do Krakowa. Ja. Dobra, słuchajcie, są my w Katowicach. Czekamy na kumpla i jadymy. Ja. Lubię, jak się każdy na mnie patrzy. No. Sytuacja wygląda tak, że czekamy na Kubusia. I już wyspotował pięciu cosplayerów. Tu na samym tym, nie? W tym jednego furasa. Będzie ciekawie dzisiaj, będzie ciekawie. Za niedługo powinien być. Dołączył do nas Kuba.
Witam, witam.
M T F Epsilon sześć one three. <laughs>
No, jest, jeszcze nie wszystko ubrane, ale za chwilę będzie.
No, ja nic nie mam obleczone póki co. Idziemy kupować bilety i jadymy hopy na Kraków.
Proszę bardzo, na Kraków. Furasy.
A ja pierdolę.
Ona się ze mną spotkała, nie? No. Bo pytam, nie mogę skończyć, nie? A raczej gdzie mogę?
A teraz się tam dostać.
Osiem, on to dziewięćdziesiąt
O, to po chwili chodzenia tutaj i focenia się.
Zimne piwko.
Zimne piwko musi być. Może być.
Chodzi jak marzenie.
No. Opy normalnie.
No co?
Dobry staw. No. Tak to bym też se ponagrywał trochę, ale gdzieś mi laniard chyba przepadł. Bo tu mam jeden, jest w torbie, no, który jest na depozycie.
Pewnie w tej torbie jest.
Więc, no, życie. Tak.
Wystarczy, które się zaczynają dzisiaj?
Ludzie, tu jest tyle rzeczy. Nie chcę niby na siłę kupować, to jest S C P.
Nie będę miał co z nią zrobić, będzie.
Ale nie chcę na siłę kupować, a fajnie tu jest rzeczy pełno. Tak bardzo, bardzo. Tu z tego, z Hazbina. To jest z FNAFa. Bardzo ładne. Się chyba kupię jakąś taką naklejkę, bo ładne są. Hike. Jakby to były rzeczy z Ori, to bym to kupił instant. Totalnie instant. Nieważne jaka cena by była, kupiłbym. Tak. Fotka jakaś tutaj. Tutaj uszy. Kubuś chyba nie kupił. <laughs> Tu arty ładne. No, tutaj jakaś fotosesja. A ten. O tu. Ja se chodzę i sprawdzam, nie?
Ja też.
Tu jest jakieś przypinki, naklejki, arty. Więcej uszek. Jakieś jaszczurki, aksoloty. Nie wiem, jak mnie słychać w tym. Mam nadzieję, że dobrze. Co my tu mamy? Nie dla mnie. Nie dla mnie takie rzeczy. Wystawców jest pełno. Jest ich wciul. Jest ciekawie. Ludzie, mystery boxy są.
Tak.
I się zastanawiam, czy Pokemonów sobie nie wziąć. Ale to jeszcze chyba, jeszcze za chwilę, co?
Chyba za chwilę sobie.
Za chwilę.
No to nie największe, tylko tam mniejsza niż największe.
I nagrywam telefonem, bo GoPro mi się nie chce podłączać.
Tam gdzie mam wodę. I zamkniesz? Dzięki.
Muszę sobie wsadzić replikę między nogi, żeby nagrywanie wyłączyć. Co o tym sądzisz, Kuba?
To może
Okej.
Doszło do tego, że kupiłem sobie Mystery Boxa z Valoranta. Tak. Jedzcie mnie. Żywcem. Ja pierdolę. Ludzie właśnie, że przeszą kole... O, fokus. Kole tabliczki z napisem używane mangi. Gwarantuję wam, że one mają poklejone strony. <laughs> Że padnięty jak ciul, naprawdę. Ledwo, że ja jeszcze nagrywam to. Bo mamy streamerkę, wiadomo co to jest. A jak nie wiecie, to macie po kolei w głowie. Ja nie mam po kolei w głowie. O, tutaj S T P. Bardzo dobrze. Trzeba reprezentować fandom. Tutaj mam cały nos zatkany. Pieruńską maską i tak uciskał w ten nos, już mnie całe boli. Tutaj mamy wioskę Stalkera. Pociski latają. Baret. Proszę bardzo. Ja pierdzielę, co tu dzieje? Kurde, straszne baby.
Gdzie?
Straszne baby.
Gdzie?
Za tobą.
A coś się nie, nie, spoko, wszystko.
Nie wiem, ja się boję takich. Mi się to jedno z jednym kojarzy. Z Samarą. A nie? Kuba, powiedz, jak oceniasz event?
E, bardzo fajny. Jedynie plecy mnie bolą. I, i ciepło jest.
A.
I występ typa na stadionie był średni.
Czyli overall
Overall good. Very good.
pięć z minusem.
No, to I'm think seven.
Okej. Wiemy, ale coś jeszcze zobaczymy tu. Jakieś wisiorki, kamienie, pierdołki. Tutaj rysunki. Sorry. No to masz już cokolwiek ciężko widzieć. Szczególnie pod nogami to już nic nie widzę. Co tu tańcują? Tutaj Pokemony. Dużo Pokemonów. Ale tutaj więcej podkładek. Z jakich gier to jest? Czy anime? Ja nie mam pojęcia.
A to wiem, że to jest Demon Slayer, tam jest jakieś wydawnictwo. Nie wiem. Jakby to była inna dakimakura, to bym kupił, ale nie ma. <laughs> Tutaj kacze densy mamy. Zaś tego Hazbina. Fotki. Więcej fotek. Kurde, ja będę musiał ocenzurować na chwilę, bo one są bardzo <laughs> he, straszne. Tutaj te zdjęcia. Jest jakiś kicek. Proszę bardzo. Też jakieś kamienie pierdołki. A tutaj co mamy? Action figures, co? No, z, z tego Boku no Hero Academii. Pierdoł. My na placu mamy roztomajte sesje zdjęciowe. Jak nie popatrzysz, robią się zdjęcia, nie? Tu je. To nie są godni. O Jezu, jak przyjemnie. O. No, no to to był Ryucon. Powiem tyle. Event był świetny. Bawiłem się przednio. Nie spodziewałem się, bo to był mój pierwszy w ogóle konwent anime czy innych cosplayów. I bawiłem się bardzo fajnie. Nie spodziewałem się tyle, że tyle z ludzi będzie chciało zrobić sobie ze mną i z Kubusiem zdjęcia. To jest, kurde, niepojęte. Jak żeśmy zeszli do, do tego, do, tam się schodziło po schodach i tam była ta główna hala z tymi wszystkimi wystawcami, to żeśmy tam zeszli, żeśmy zablokowali <laughs> przejście tam, bo tyle ludzi chciało sobie z nami zrobić zdjęcia. Z, to, to, dla mnie to jest niepojęte, nie? Że... Nie wiem, dlaczego, pewnie od tej maski, ale to mogę sobie jedynie roz, rozmyślać, czemu tak było, ale naprawdę ludzie przedni, cosplaye, bajka, atmosfera też super. No. I następny film prawdopodobnie będzie z, nie wiem czy ze strzelanki, ale na pewno będzie też relacja z Nanikonu, który odbywa się Od drugiego do czwartego sierpnia i ja będę tam na dwóch dniach. Sobota z niedzielą. No. Także overall konwent ode mnie otrzymuje ocenę dziewięć na dziesięć i, i tyle no. Widzimy się na następnym filmie. Puuu! To, to jest pożegnanie, ja pierdzielę. Dobra, no.